Czejo wam wszystkim ludzie, zaczynamy na poważnie. Tamten odcinek był odcinkiem pseudopilotażowym, teraz naprawdę zanurzymy się w hardkorowy Flat Survival. Stworzymy nowy świat, nazwiemy go Flat Hardcore Survival. Brawo, Game Mode Survival, bonus chest tak, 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 tak. Zapomniałem o jeszcze jednym szczególe. Tak, nie survival, nie creative, nie jakiś tam jeszcze, tylko hardcore. Zaczynamy rozgrywkę. Wyobraźcie sobie, że lądujecie na bezkresnej pustyni. Bezkresnej pustyni, którą na razie za trzy... Czemu nie działa? Czemu nie działa mi escape? Czemu? I czemu nie... Czemu nie działa mi escape? Never mind. Widać, nie może działać. Wyobraźcie sobie, że lądujemy na bezkresnej pustyni, na której jesteśmy zdani tylko na siebie, na której niby jest dookoła zielono, ale nie najemy się tym wszystkim. Nie jesteśmy przecież jakąś krową. I okazuje się, że jesteśmy wśród świnek na Ukrainie. Tak, bo Ukraińcy, mieszkańcy Ukrainy są... Chodź tu, świnio! Nie wzięliśmy skrzynki. Jesteśmy idiotami, znaczy ja jestem. Mieszkańcy Ukrainy to są, znaczy rdzenni, że tak się wyrażę, są to kozacy, czyli gdzie jest ta skrzynka? Ale <laughs> gdzie jest skrzynka? Gdzie jest skrzynka? Skrzynko, skrzynko, skrzynko. Płasko tutaj jest, a nie mogę znaleźć skrzynki. No fajnie, Shury, fajnie się zaczęło. Dobra, tam już mamy. To tutaj zaraz, później tu wrócimy. Na razie musimy się skupić na tym, żeby przeżyć. Dawaj mi ziarenka, dawaj ziemio, dawaj mi ziarenka. To nie jest takie proste, jak myślicie sobie. O, płaski świat, to co to za trudność. To jest właśnie najbardziej hardkorowy, możliwy do przeżycia tryb w Minecrafcie. Tak, bo jeżeli bym nie generował struktur, to nie przeżyłbym tutaj tygodnia. Ba, mniej bym nie przeżył, bo skończyłoby mi się jedzenie i gra byłaby nudna. Cześć. Ja pierniczę, prawie myślałem, że wpadnę do lawy. Ile tu lawy, ile tu lawy. I latające trawy. To w sensie nie, że trawy, że ktoś się naćpał trawy i lata, tylko... Znaczy naćpał trawy, tak w ogóle się mówi, kto tak mówi. Tylko że to trawa się naćpała ludźmi i lata.
No, dawajcie mi, dawaj, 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 nie zbierzesz tego, nie zbierzesz tego, nie, won. A co ty w ogóle Aha, uderzyłem cię, to nie masz drugiej opcji. Czemu nie mogę z tego wyjść? O, nie działa mi escape, nie wiem czemu, nie wiem, czy mi to jest... I mam lagi. Nie wiem, czy coś mi się spieprzyło, dawaj mi marchewkę. Marchewka będzie na świnki. Nie wiem, czy mi to się coś spieprzyło, czy po prostu tak jest na hardkorze na tej wersji. Wiem, że nie działa mi escape. Dawaj mi to, zanim to O, myślałem, że zniszczę. Zanim mi to zbierzesz sam. Czemu biegam? Nie, mam nie biegać. O tak, tak, tak. I jeszcze to, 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 to. No tam... Ach, nie, kusi, ale nie pójdziemy tam. Najpierw są rzeczy ważne i ważniejsze. Nie wzięliśmy skrzynki z rzeczami, więc musimy znaleźć kowala. Jeżeli w tej wiosce nie ma kowala, to się wkurzę. Ale fajnie, fajna architektura. Dajcie mi nie dajcie, tylko dajcie mi kowala. Dajcie mi kowala, dajcie mi kowala. Kowal, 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 kowal. Kowal, kowal, kowal. Nie ma tu kowala? Ej, ludzie, kowala mi dajcie. Poważnie, to jest wioska bez kowala. Ryly, ryly. Nie ma tu kowala. O, marchewki, ale nie ma. Już widziałem kowala. Ach. Ej, no. Ale ja widziałem, no. Oszukaństwo. Ja już nie widziałem. O, to zbierzemy sobie to, żebyśmy nie musieli robić. Jesteśmy takimi geniuszami. Zbieramy najpotrzebniejsze rzeczy. A co ty masz? To deal dobry. Czemu nie działa mi escape? Cały czas klikam escape, żeby coś zrobić. A tu coś masz? Bardzo potrzebne rzeczy. Wiecie co? Spróbujmy znaleźć tego, co... O! A to w ten sposób. Oho. To zrobimy taki układ. Hop, hop. Dzięki. I gdzie jest ten, co strzały dawał? Nie chcę tego. Nie chcę trzech chlebów. To taki super deal. Taki super deal mogę zrobić. A odwrotnie. Aj. Wiecie co? Musimy tutaj... Mam już pomysł, jak się uzbroić. Chodź, chodź. Nie chcę tak. Idioto. Gdzie jest ten odstrzał? Chodźcie, chodźcie, chodź, strzelcu. Czemu tu nie ma kowala? Wstawiliśmy skrzynkę i jeszcze... I mam lagi jeszcze. Dziękuję, dziękuję, że tak... Tak bardzo.
Ej, ej, ej. O, jest. I mamy strzały. Cześć. A ty co sprzedajesz? Co sprzedajesz? Ja już byłem. Dajcie mi kowala. Nie ma kowala. Więc idziemy w dalszą wędrówkę. Zbieramy jeszcze wszystkiego. Nie ma co się ograniczać, tak już tu nie wrócimy, bo nie ma tu kowala. I pójdziemy w przeciwnym kierunku. U, ziemniaczki. Pójdziemy w przeciwnym kierunku. Jak wtedy było... Szkoda, że nie można zbierać skacząc potem. Szybciej by się to zbierało. Chociaż może nie. Pójdziemy w przeciwnym kierunku. Jeżeli już znajdę przeciwny kierunek, raczej nie. To może znajdziemy moją skrzyneczkę. A jak nie znajdziemy mojej skrzyneczki, to będziemy w dupce. A jak będziemy w dupce, no to fajny hardcore. I się skończy drugi sezon hardcora. Znaczy drugi, pierwszy sezon, tam to był pilot. Ale never mind, nie ma co się tutaj bać. Mamy wszystko, co jest do życia potrzebne. Mamy marchewki, dużo marchewek. Bez marchewek to nie życie jest. Takie marchewki to jak wygrać z rakiem tak ogólnie. Bo bez marchewek to świat był nudny, dopóki nie wynaleziono, nie odkryto tego, że można żreć marchewki, jak człowiek jest ślepy, bo marchewki dobrze działają na wzrok. I to nie jest wymysł Minecrafta i czemu tam... A może coś będzie tutaj. Tak, to się przyda. To się przyda. Jestem tępy. Właśnie się zorientowałem, że przecież tu jest wełny pod dostatkiem. Jestem tępą osobą. Jestem tępą osobą. Przez E, a nie tępą osobą. Dawajcie mi wełnę. Dawajcie mi wełnę. Jedną. Tam było więcej wełny w tamtej wiosce w pilotażu. Znaczy, to mówię, że to pilotaż, bo zlamiłem i nie chcę się teraz do tego przyznać. Aha, to dużo wełny. Dużo wełny, marchewka. Bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie, pięknie, ślicznie. Teraz może jednak jest tu kowal, nie, nie ma tu kowala. No to słuchajcie, idziemy. Zaszliśmy od tak chyba stamtąd. Jesteśmy głodni, ale jedzenie mamy w bród. Ale pycha. Więc możemy biec nawet. Nie skradać od lawy poszliśmy. Tam było dużo lawy. Więc musimy od lawy. Jest wełna! Jest wełna! I o, ile szczęścia! Jest kowal! Jest kowal! Cóż za szczęście, proszę państwa! Znaleźliśmy kowala. Tutaj się odbywają cuda. Cuda niewidy. Znaleźliśmy kowala. Możemy teraz wreszcie być szczęśliwi. A u kowala jest... Jakie szczęście! Mamy budki, mamy miecz. Teraz wystarczy, że pobawimy się i zabierzemy jeszcze inne rzeczy. Nie, nie mamy wiaderka, więc nie weźmiemy lawy, ale to jest do nadrobienia. To nie jest ciężki orzech do zgryzienia. Właśnie się zorientowałem, że to jest bardziej lepsze do zbierania.
Czy my mamy? Nie, nie mamy morza. Więc dajcie mi drewno. Właśnie zdobyłem achievement Getting Wood na świecie, na którym nie ma drewna. Fuck logic. Znaczy no trochę nie fuck logic, ale chodziło mi o to, że nie ma drzew. Jestem tak po prostu mądry, zajebiście. Skrzynkę też weźmiemy. Przyda się. Wszystko się przyda. Wszystko, co możemy zebrać, przyda się. Wszystko. Oprócz rzeczy niepotrzebnych. No. Więc kopiemy sobie nasze kochane koblątka, żeby zrobić kilof. Dajcie mi kilof. Dajcie mi kilof. Dajcie mi kilof. Dajcie mi kilof. Nie przyda nam się to, ale przyda nam się to. Więc to możemy wyrzucić. Hop, bo to nam się już nie przyda. A za to miejsce w ekwipunku na nasze piecyki. I na to, bo to jest ładne. Hop. O, zebrałem to. Myślałem, że nie zbiorę tego. A, dawaj, już myślałem, że stracę. Szukamy teraz miejsca na nocleg, bo robi się noc i w tym wypadku nie chcę zlamić. Gramy na hardzie, więc zombiaczki będą wyważać drzwi, a tego nie chcemy, więc szukamy karczmy. Czy to jest karczma? Nie, to nie jest karczma. Szukamy karczmy. Jeżeli nie znajdziemy, to będziemy spać. Nie, nie możemy w domu kowala, bo go zdemolowałem, więc musimy znaleźć jakiś niezdemolowany domek. Czy to jest niezdemolowany domek? Tak, to jest niezdemolowany domek. Mamy trochę oświetlenia, trochę się tutaj zabezpieczymy. Nie mamy dirta. Zabezpieczymy się w taki sposób. Dzięki, Kwiatek, że do mnie wpadłeś. <clears throat> Na pewno znajdę dla ciebie cudne miejsce. Proszę bardzo, zabezpieczamy się przed potworami. Zróbmy tak. I miejsce dla naszego kwiatuszka, dla którego obiecałem, że znajdziemy miejsce. Ha, trollololo, nie wejdziecie. Skłamałem. A nie, nie wejdziecie. Właśnie was chcę uratować, więc mordy w kubeł. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I idziemy spać. Hop. Dobranoc wszystkim. Życzę wam dobranoc. Wiem, że nie lubicie, jak śpiewam. Znaczy, wy bardzo lubicie, jak śpiewam, ale ja nie lubię, jak śpiewam, bo ja strasznie fałszuję. Bierzemy to, bo to się przyda. Mam już... Jatka chyba przestaje być jatką. Kwiatek, złazisz z tamtego miejsca. Czy są zombie? Nie ma zombie. Jakoś przeżyliście tę straszną noc. I szukamy miejsca z lawą. Szukamy miejsca z... Tam jest miejsce z lawą, więc wiemy, w którą stronę wracamy. Jestem geniuszem w czystej postaci. Mamy jedzenie, mamy wszystko, więc wracamy ubić świnki, które będą miały większą właściwości odżywcze. Tam też widzę krówkę, więc zrobimy dla siebie <clears throat> zbroję, ale wy to wszystko wiecie, bo jesteście wyjadaczami Minecrafta, tak jak każde dziecko w dzisiejszych czasach. Ja też jestem dzieckiem jeszcze przez długi okres czasu, zawsze zostanę dzieckiem swoich rodziców na zawsze i nic z tego nie zmieni. Mam dzisiaj taki słowotok, że jestem z siebie dumny. Czy my na pewno idziemy w dobrym kierunku? Tak. Chyba tak. Czy tutaj były latające te? Tak, tutaj były. Tutaj... Nie. Never mind. Idziemy w tamtą stronę. Spada nam głód. Na szczęście mamy od groma jedzonka, więc zjedzmy je i pędźmy w kierunku, z którego przybyliśmy. Może znajdziemy naszą skrzyneczkę, może los się do nas uśmiechnie i zbierzemy te itemy, które są nam wcale niepotrzebne, ale mogą się jednak przydać. Tam mamy świnki, które widzieliśmy. Czy tutaj gdzieś może znaleźć się... Dzięki, ale może nie... Nie mamy kobla. Będziemy na razie korzystać z tego miecza. Warto byłoby się rozejrzeć. Czy mamy tu coś... Mamy dwa dirty. Tak, to jest to. Rozejrzyjmy się. Ale widać po prostu, gdzie jest moja skrzynka. No nic, chyba musimy się pożegnać z naszą skrzynką, bo przez moją nieuwagę tej skrzynki... O, mamy pork chop. Tej skrzynki nie wzięliśmy, niestety. Pech to pech, takie życie. Such a life, jak to mówią Anglicy. Musimy się z tym pogodzić, bo nie mamy wyjścia. Zbierzmy trochę więcej mięsa, które jest białkiem. Białko to życie, wszystko co żyje składa się z białka, przynajmniej na Ziemi. Nie wiemy, jak to jest na innych planetach, na których jest życie. W Układzie Słonecznym nie znaleziono życia na innych planetach niż na Ziemi. Aczkolwiek uważa się, że życie może istnieć na księżycach innych planet niż Ziemi, na przykład bodajże na Europie, która jest, nie, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale to jest księżyc, w którym pod wierzchnią warstwą lodu może znajdować się płynny ocean wody, w której, jak wiadomo, życie może powstać, bo tak się stało na Ziemi. I potem takie życie ewoluuje, się zabija, tam plemiona, plemiona, a potem tworzy Minecrafta i tak się kończy życie, bo wszyscy grają. Czy tam widzę ogień, czy tam pali się potwór, czy tam jest po prostu źródło lawy. Nie wiem, czy my się nie wracamy przypadkiem, ale nie obchodzi mnie to. O to chodzi w tej rozgrywce, w dzisiejszej rozgrywce, żeby podróżować. Już ostatnio zabiliśmy kałamarnicę i ściągnęło to na nas nieszczęście, więc tym razem nie popełnimy tego błędu. Czy tutaj jest bug z budowaniem z chunków, czy po prostu się nie ładują? Ale fajne. Po prostu nieskończenie.
Tam już widzę dungeony. Warto byłoby gdzieś się wkopać, ale żelazo tu nie uświadczymy, więc jednak nie warto się tu wkopać, bo żelazo się tutaj nie generuje, tylko w skrzynkach i w dungeonach różnego rodzaju. Czy wygeneruje się może kolejna wioska, która <clears throat> pomoże nam przeżyć w tych trudnych warunkach, w tych warunkach cierpienia, głodu, przemocy, w których ludzie walczą o życie i umierają ze śmierci głodowej, w której my, mając jedynie, jak na razie, żelazne buty, mamy zmienić się w anioła śmierci, który przybywa do wioski i nie mogąc dogadać się z tubylcami bardziej niż na poziomie handlowym, okrada tą wioskę i zostawia ją w zgliszczach. Wow! Nie wiem, co przed chwilą powiedziałem, nie pamiętam w ogóle. Moja pamięć zaczyna się od zgliszcza. Mamy tutaj kolejny przykład zwierząt z gatunku krowa, które pomogą nam <clears throat> rozwinąć się i zbudować swoją potęgę na zasadzie dziel i rządź, jedz albo giń, zabij albo przeżyj. Tak właśnie dzieje się, gdy prawdziwy mężczyzna przyparty jest do muru. Ucywilizowuje się na tej bezkresnej łące, na tym zielonym raju, w którym jedzenia jest bardzo mało, w którym wody jest pod dostatkiem, aczkolwiek nie możemy jej zjeść. Na razie żywimy się samymi roślinami ze względów oszczędności. Gdy znajdziemy coś, co możemy palić, albo następną wioskę, którą rozbierzemy w celu pobrania materiału do palenia, będziemy mogli wreszcie odżywiać się mięsem, które wysmażone będzie bardziej kaloryczne. Choć to tak naprawdę to nic nie zmienia, ale chyba na logikę można to wziąć tak, że więcej tego strawimy. Tutaj mamy wodę, prawie wpadliśmy. Może to nie jest woda, może to jest wrzący kwas. Tego nie wiemy i nie dowiemy się, ponieważ uciekam już z tamtego miejsca w poszukiwaniu kolejnych miejsc, w których ludzka cywilizacja przybyła, w których ludzka cywilizacja założyła jakieś swoje siedliszcza, w których jest ślad, że tam naprawdę da się żyć, że tam można żyć. Czytała Krystyna Czubówna. Tak, po horyzont mamy, nic nie widzimy, nic, nie ma nic. Po prostu zielono, zielono, zielono i nie widać nic. Skrzyneczka została gdzieś za nami, samotna, stoi smutna, ale nas to nie obchodzi. Nie znajdziemy już tej skrzyneczki. To tak jak dziecko zamknięte samotnie w samochodzie, ona cierpi, ona płacze, ale my nie możemy wybić szybki, bo tej szybki nie ma. Bo my nie wiemy, gdzie jest ten samochód. Ale gdybyśmy wiedzieli, to byśmy popędzili i wybili tą szybkę i oswobodzili dziecko zamknięte w samochodzie, które płacze, a tam jest kolejna wioska! I tak, mam nadzieję, że nie zatoczyliśmy wielkiego koła.
Myślałem, że jest łódź. Nie zatoczyliśmy wielkiego koła i przybywamy do wioski, w której jest co kraść. Tak jak każdy Polak wiem, że wioska, w której jest coś kraść, to jest dobra wioska, to jest prawdziwa wioska i tak chyba jest to nowa wioska. Jak zawsze na początku kradniemy, okradamy pole. Pole to jest rzecz pierwszorzędna do okradzenia. Mamy tutaj wełny, które nas nie obchodzą, mamy tutaj ziarenka. Czym handlujesz, człowiecze? A odwrotnie, mamy jeden Gdzie jest ten szmaragd, który wzięli? A, nie mamy już tego szmaragdu. A odwrotnie, może? Zaraz, zaraz. Nie, potrzebuję szmaragd. Będzie. Będzie, będzie, będzie. Nie, to nie jest nam potrzebne, a... Nie, to nie jest nam potrzebne. Nie, sorry, sorry, nie, nie, nie chciałem tego. To nie jest nam potrzebne. Nie. Czemu wy wszyscy jesteście tak... Po kiego mi glowstone? Nie, nie chcę tego. Może ty masz coś ciekawego. Odwrotnie, jakbyś miał... Nie. Cześć, owca. Mhm. Czemu wszyscy jesteście takimi pacyfistami? Nie handlujcie bronią ani niczym potrzebnym. Czemu nie mogę biegać? Bo nie mam głodu. Szukamy kowala, jak zawsze. Nie chcę z tobą handlować. Szukamy kowala, bo kowal to jest, jak już mówiłem, świętość nad świętości, że najbogatszy człowiek w minecraftowych wioskach to jest właśnie kowal, osoba, którą można okraść i naprawdę się na tym wzbogacić, a nie takie lolki, które handlują tutaj nie wiadomo czym, jakimiś owocami, w miejscu, w którym nie ma drzew owocowych. No może rzeczywiście jest to cenne, ale niestety tutaj nie ma kowala. W tej wiosce nie ma kowala. To jest wioska rolnicza. Tu nie ma kowala. Tu są tylko pola i owce, które te pola niszczą. Won mi stąd! Nie ma tutaj kowala. Niestety, daliśmy się oszukać. Tu można kraść tylko zboże i wymieniać się na emeraldy. Proszę bardzo, nie ma problemu. Emeraldy przydają się, żeby w następnej wiosce, którą znajdziemy, coś zhandlować. Może coś tutaj dobić targu, może dokonać przehandlowania, dziełać pakupki, jak to mówią Rosjanie. I idziemy w dalszą wędrówkę. Nie zabijemy owiec, ponieważ owce są niepotrzebne. Mamy już łóżko, po co nam dwa łóżka? Tak więc wzięliśmy je ze sobą. Nie możemy więcej dokonać tutaj. Zostamy. Cześć, cześć, żegnam was. Do widzenia, macie dwa kościoły, to pewnie jedno to jest cerkiew, mam nadzieję, że nie wpadnę w lawę. To jedno to jest cerkiew, więc do widzenia. I idziemy dalej. Czy tam jest kaktus? Czy to jest kaktus? Co to jest? Co to jest? Ja się pytam, co to jest. Co? To trzcina!
Proszę państwa, to jest trzcina. To jest coś i to czterokratkowa. To jest wielka trzcina. Proszę bardzo. Witam cię, trzcino. Jesteś naprawdę ważna. O nie. O nie. Proszę bardzo. Co to się dzieje? Miło nam. Bardzo nam miło, że słońce nas tak kocha i zachodzi wtedy, kiedy dzieją się najfajniejsze rzeczy. Naprawdę dziękuję, słoneczko. Dziękuję bardzo, słońce. Dziękuję. Jesteś taki kochany po prostu. Nie mam słów. Nie ma słów, żeby opisać to, jak ja cię kocham. Słońce. Jak ja cię kocham. Dziękuję. Przygoda się zaczyna. Znajdujemy trzcinę, a słońce sobie myśli, a zajdę so. Co się stało? Położyłem się głową do przodu, nogi położyłem na poduszce i jeszcze zabić mnie chciało. No, to pięknie. Wyjść chcę. Chcę wyjść, jest ciemno. Nie podskakiwałem. Nie wiem, jak to się stało. Never mind. I wychodzimy, wyskakujemy. Wyskakujemy i biegnijmy Pomyliły mi się strony. Dobra, biegnijmy dalej. Jak na razie idzie nam bardzo dobrze. Mam nadzieję, że przed końcem tego odcinka znajdziemy wioskę, w której jest następny kowal, którego będziemy mogli okraść, a wy będziecie mogli dać mi zadanie, które mam zrobić w następnym odcinku. Ale nie o tym mowa, bo to jeszcze nie jest koniec odcinka, dopiero 20 minut. Pff, przecież to krótki odcinek schodzenia po bezkresnej pustyni zieleni. Szurum burum, dobra. Koniec tej ciszy. Dałem wam chwilę ciszy na zastanowienie się nad tym, co mówię, bo mówię dzisiaj wyjątkowo dużo, szybko. Mam nadzieję, że wyraźnie. Głód mi spada. Znaczy w sensie nie, że spada gdzieś w dół, tylko że spada jego poziom. Więc tak szczerze pomyślałem, że jeżeli chodzi o kończenie tego odcinka, to jest to całkiem zacny pomysł, ponieważ znaleźliśmy dwie wioski, zgubiliśmy skrzynkę, jesteśmy ustawieni i hardcore na płaskim świecie. Odcinek pierwszy, sezon drugi. Tak to nazwę, że to będzie sezon drugi. Uważam za... Co tam jest? Tam jest coś fajnego. Cofam, nie zakończamy teraz odcinka. Nie zakończamy, zakończamy, tak. Nie kończymy teraz odcinka. O ile mi się wydaje, dobrze mi się wydaje, to to było gdzieś tutaj. Ale się nie patrzą. Więc musimy teraz zrobić jedną rzecz. Musimy zrobić sobie <clears throat> łopatę. Łopatę musimy zrobić z ostatniego kobla, który mamy i wkopać się w dół, żeby znaleźć to, co było pod nami. Możliwe, że to jest coś tak cennego, że nam się nawet nie wydaje, jak to może być cenne. Nie wiem, czy wyskoczymy. Never mind. Bardzo lubię takie słówko. I wkopujemy się dalej, poszukując tego, co <clears throat> niewyobrażalnie cenne jest dla ludzi pierwotnych, mianowicie jaskiń, w których ludzie pierwotni żyli, rozmnażali się, jedli, spali i grali w gry karciane takie jak Chińczyk, czy też warcaby. Tak więc nie znajdziemy tu niestety węgla, którym moglibyśmy napisać to na ścianach, tak jak ludzie pierwotni, którzy grając w warcaby rysowali sobie, rozrysowywali sobie taktyki do grania kartami w warcaby na ścianach. I teraz to jest brane za obrazki polowania, ale nic tu nie ma! Idziemy w górę. Koniec. Idziemy. O. Chodź. Idziemy w górę. Nic tu nie ma. Idziemy, wychodzimy. Hop, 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 hop. Ja chcę stąd wyjść. Ja chcę stąd wyjść już. Ale tak to śpiewająco wyszło. Jak to już kiedyś powiedziałem, dynie, dyniuszki, dyniuchy! <laughs> Ha, chodźcie tutaj, będziemy mieli hełm i będziemy mieli placek dyniowy w przyszłości, kiedy już się ustatkujemy w jakimś miejscu i kiedy będziemy... Chodź tutaj do mnie, moja kochana wioseczko, którą zwiedzimy, okradniemy kowala i wtedy dopiero zakończymy odcinek. Jak to dobrze, że nie zakończyłem odcinka wtedy, kiedy miałem na to ochotę. Jak to dobrze, że zacząłem kopać. Jak to dobrze, że teraz będę mógł znowu okraść im pola i kowala. Tak. Jakie to przecudne uczucie. Dawajcie mi kowala, wieśniacy. Dawajcie mi, wieśniacy, swojego kowala. Czy tam jest kowal? No, tak, tu jest kowal. A kowal znaczy szczęście. Znaleźliśmy Iron Chestplate. Kolejny iron. Znaleźliśmy jabłka, jabłka, jabłka i sadzonki! Dobra. Słuchajcie. Mamy tyle szczęścia, że naprawdę grę udało nam się rozpocząć wyśmienicie. Ja tutaj jeszcze poogarniam trochę i jeszcze okradnę ich wszystkich. I na tym będziemy kończyć ten odcinek, więc zrobię tak mainstreamowo. Czekajcie jeszcze. Jeszcze sekundę czekajcie. Jeszcze zrobimy tak. Daj. Tu są dynie. Już się bałem, że nie wzięliśmy dyni. Jest tak mainstreamowo, ale fajnie. Ale fajnie. <laughs> Ale o. Więc cześć wam wszystkim. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Do zagrania. Czejo!